Parafia pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Wilamowie w dekanacie morąskim w diecezji elbląskiej. Pierwsze wzmianki o parafii w Wilamowie pochodzą z tysiąc trzysta dwudziestego drugiego roku, natomiast pierwszym kościołem była drewniana budowla, która została całkowicie zniszczona na skutek pożaru. Następnie na miejscu pogorzeliska wzniesiono drugi kościół, również drewniany. Jego wygląd i stylistyka pozostają nieznane. Ten kościół wybudowała i utrzymywała rodzina Wilamowskich, w której posiadaniu znajdowało się Wilamowo oraz niedaleko leżący Dobrocin. Ten obiekt także spłonął. Kilka lat później Wilamowscy postanowili ufundować nowy, murowany kościół z kryptą pod prezbiterium i znaczącą częścią kościoła, w której mogliby składać szczątki doczesne członków swojego rodu. W latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć wybudowano kościół w stylu baroku reformacyjnego. Po dziś dzień pod kościołem znajdują się krypty rodowe Wilamowskich, aktualnie zamurowane. W tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku kościół został gruntownie przebudowany w stylistyce klasycystycznej. Od okresu reformacji aż do końca drugiej wojny światowej funkcjonowała tutaj wspólnota protestancka. Do początku dwudziestego wieku wystrój budynku był typowy dla kościołów protestanckich. W okresie wojennym wrogie wojska urządziły w kościele stajnię z magazynem siana w części prezbiterium. Tuż po wojnie budynek został przejęty przez ludność katolicką, która w dużym stopniu zmodyfikowała wygląd wnętrza kościoła. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym kościół został poświęcony, natomiast parafię reerygował kanonicznie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku biskup warmiński Tomasz Wilczyński. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku miejsce zwykłych szyb zastąpiły witraże, w tym samym roku zbito stare freski i zastąpiono je nowymi malowidłami. Zmieniony został wtedy w dużym stopniu wygląd wnętrza kościoła. Ołtarz główny jest dziełem barokowym i pochodzi z czasów budowy świątyni. W Dobrocinie znajduje się kaplica filialna pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Pokoju. Obecnie do parafii należą następujące miejscowości: Wilamowo, Dobrocin, Dobrocinek, Ględy, Kiełkuty, Kozia Wólka, Naświty, Wilamówko oraz Wola Kudypska.